Serwus, Lukas.
Jesteś gotowy?
Tak, oczywiście. Spójrz, jestem ciekaw, jak długo utrzymasz mas. Tak. To trzy, dwa, jeden i trzymaj. Lukas, no, no, no trzymaj. Tu jest napisane, spójrz, Mashaltictate. No przecież mówię, o tak. Drewno oczywiście z czasem wchłania wilgoć i oddaje ją mniej lub bardziej szybko. Poza tym jest narażone na różne temperatury. To znaczy, że drewno z czasem się o. Można to bardzo dobrze zobaczyć na tym kawałku drewna.
W tym kontekście istnieją trzy ważne pojęcia: wymiarowo stabilne, ograniczenie wymiarowo stabilne i niewymiarowo stabilne. Określają one, w jakim stopniu element drewniany może się zmieniać na zewnątrz. To jest dla nas istotne, ponieważ od tego zależy, jaką powłokę musimy nałożyć.
Dobrze, to zacznę od elementów wymiarowo stabilnych. Należy do nich oczywiście takie okno jak to tutaj, ale także drzwi są typowymi przykładami, czyli elementy, które muszą zachować swoje wymiary. To przecież logiczne, jeśli takie okno jak to się wypaczy, to później nie da się go już otworzyć ani zamknąć. Wymiarowa stabilność mówi nam więc również, jak musimy takie okno zabezpieczyć. Mianowicie za pomocą lazur o średniej do dużej grubości warstwy lub kryjących lakierów. Ważne jest, aby były to materiały tworzące powłokę.
Teraz przechodzimy do elementów o ograniczonej stabilności wymiarowej. Typowym przykładem są tutaj takie deski z wpustem i wypustem, jakie stosuje się jako okładziny elewacyjne lub podsufitki dachowe. Ale zaliczają się do tego również meble ogrodowe czy konstrukcje szkieletowe. W tym przypadku drewno może się trochę poruszać, ponieważ nie wpływa to na jego funkcjonalność. Podczas powlekania takich desek z wpustem i wypustem należy zwrócić uwagę, aby zawsze odbywało się to przed montażem, ponieważ nawet minimalne zmiany wymiarów mogą prowadzić do nieestetycznych i technicznych wad. Przez ruch w obrębie wpustu i wypustu może się odsłonić surowe drewno. Nie tylko wygląda to nieładnie, ale również brakuje tam powłoki ochronnej, która zabezpiecza drewno. W przeciwieństwie do elementów drewnianych o stabilnych wymiarach możecie zastosować cienkowarstwowe lasery.
Na koniec przejdźmy do naszego ogrodzenia. Należy ono do elementów o niestabilnych wymiarach. Inne przykłady to takie gonty lub też szalówki nakładane. W przeciwieństwie do desek z wpustem i wypustem, tutaj elementy drewniane leżą jedynie jeden na drugim. I dlatego dopuszcza się zmiany wymiarów. Przy wyborze środka do powlekania bądźcie ostrożni, ponieważ szczególnie grubsze lasery i kryjące lakiery niekoniecznie nadają się do takiego zastosowania. Zwłaszcza w takich szczelinach jak tutaj mogą one łatwo popękać z powodu zmiany kształtu. Jeśli mimo to chcecie użyć materiałów kryjących, muszą one być koniecznie elastyczne. Zawsze zwracajcie więc uwagę na to, co mówi na ten temat producent. Przedstawiliśmy trzy klasy wymiarowej stabilności. Florian, chcesz podsumować? Tak, zdecydowanie wszystkie drewniane elementy konstrukcyjne dłużej trzymają wymiar niż ty.
Myślę, że na dziś wystarczy na razie.
Waraź.